Dzisiejszy jarmark organizowany i przygotowany przez wszystkie koła gospodyń wiejskich działających na terenie gminy Wieliszew to najlepszy sposób na wprowadzenie w tę niepowtarzalną i magiczną atmosferę świąt Bożego Narodzenia.
Przyjdź do nas, przyjdź, mały cudzie maleńki.
Już po raz drugi Wieliszewskie Koła Gospodyń Wiejskich, Etatowe Kury Domowe z Wieliszewa, Kałuszyńskie Smaki z Kałuszyna oraz Sikorki z Sikor połączyły siły, aby wspólnie zorganizować Targowisko Mikołajkowe. W tym roku zaszczyciło nas bardzo wielu wystawców, zgłosiło się ponad sześćdziesięciu pięciu uczestników, którzy prezentują przeróżne dzieła, głównie rękodzieła, wyroby lokalne, przysmaki wigilijne. Sikorki Koła Gospodyń Wiejskich przygotowało placki ziemniaczane, barszcz wigilijny z pasztecikami oraz wyjątkową pizzę neapolitańską.
Nasze targowisko odbywa się no, na trzy tygodnie przed świętami, a jak święta, to też pyszności różnego rodzaju. Tak jak zwykle Koło Gospodyń Wiejskich Kałuszyńskie Smaki przygotowało pierogi, dwa rodzaje, pierogi z kapustą i grzybami wigilijne i pierogi z serem oraz nasz sławetny już bigos kałuszyński.
Na stoisku etatowych kur domowych mamy różne pyszności, różne ciasta. Natomiast w czasie targowiska, poza możliwością zakupu różnych wyrobów rękodzielniczych, smakołyków świątecznych, odbędzie się również um, festiwal kolęd i pastorałek.
Już panie człowiek leży, na wyścigi każdy leży, zobaczyć malucha.
Powiat Legionowski zawsze wspiera takie inicjatywy, które są fundamentem naszej misji, czyli budowaniu lokalnej wspólnoty.